Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
No ale te wybory mają też, albo niektórzy szukają wymiaru bardziej ideowego. Na naszych łączach Rafał Woś, dziennikarz, publicysta, tygodnik Solidarność. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, witam.
I właśnie pan nakreślił taką oś podziału, zresztą nie tylko pan, na górę i dół. To Łukasz Pawłowski, PS OGP, ale pan podkreśla, że kampania przeciwko Nawrockiemu ma bardzo dużo cech klasizmu, że Karol Nawrocki jest za to tak atakowany, bo nie należy do klasy uprzywilejowanej i sięga tam, gdzie sięgać nie powinien, zdaniem niektórych przedstawicieli elit.
Dawno nie mieliśmy takiego pojedynku politycznego, gdzie tak wyraziście dwaj przeciwni sobie kandydaci reprezentowaliby tak odmienny background, jeśli chodzi o pochodzenie, no bo mamy z jednej strony Rafała Trzaskowskiego, który jest rzeczywiście no, taką śmietanką śmietanek, elitą elit, warszawsko-krakówkową, dzieckiem muzyków, przyjacielem aktorów, stypendystą Oksfordów i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony mamy Karola Nawrockiego, który ma pochodzenie robotnicze, czego nie kryje. To był taki dosyć dla mnie mocny moment tej debaty drugiej w Końskich, kiedy on zapytano o rodzinę, tak dość prostolinijnie powiedział: tak, jestem z klasy robotniczej, jestem z tego dumny. Ojciec był robotnikiem, matka introligatorką. Ja sobie, jak patrzę, sięgam okiem historię polityczną trzeciej RP, to rzadko, no nie mogę sobie przypomnieć takich aż tak wielu kandydatów, którzy by tak otwarcie stawiali kwestię swojego robotniczego pochodzenia. Zazwyczaj no to oczywiście było, ale było to jakoś tak, miałem wrażenie, albo gdzieś tam wstydliwie zamilczane, ale na pewno nie było próby takiego obrócenia tego tak mocno na korzyść kandydata. A tutaj mamy taką deklarację, tak, jestem z klasy robotniczej, jestem z tego dumny. Ta różnica, ta jaskrawa różnica jest rzeczywiście uderzająca pomiędzy kandydatami. No i reakcja na Nawrockiego też jest bardzo ostra, no bo przeciwko niemu właściwie wszystkie te elementy najważniejsze kampanii negatywnej, odpalone przez sztab Trzaskowskiego i zwielokrotnione, czy tam uwierzytelnione przez platformoskrętny komentariat i media, no to opierają się właśnie na podnoszeniu tych cech, znaczy tych elementów wynikających z pochodzenia, które mogą dla tych, którzy to robią, uchodzić za negatywne, czyli właśnie jakieś kontakty z światem przestępczym, kibicostwo, nie taki wzorzec męskości, jakiego by pragnął liberalny salon. No to jest takie moim zdaniem, ja widzę tu granie na pewnych kalkach, na takich kliszach właśnie pokazujących, że ta klasa robotnicza to powinna siedzieć tam na swoim miejscu w tych blokach, w społecznych dołach, a nie pchać się tutaj gdzieś na salony, a jeszcze bardziej startować do najważniejszego urzędu głowy polskiego państwa, jakim jest prezydent RP.
No dobrze, ale z drugiej strony jak się patrzy na program i na deklaracje programowe w tej kampanii, zwłaszcza po pierwszej turze Karola Nawrockiego, to może i pochodzenie ma robotnicze, ale program ma iście kapitalistyczny.
No, to się do pewnego stopnia miesza, no bo we współczesnym świecie, we współczesnym kapitalizmie bardzo ogromna część klas pracujących pracuje w trybie takim mikrokapitalistycznym. No to nie jest tak, nie żyjemy w warunkach połowy XX wieku i takiego modelu, w którym klasy pracujące są w pełni zatrudnione w fabrykach, w wytwórczości i pracują u kapitalistów. No, bo spora część klas pracujących jest samozatrudniona dzisiaj, rozkręca jakieś własne przedsięwzięcia, prowadzi mikrofirmy, no to gdzieś tak się miota właśnie pomiędzy jobowaniem, zatrudnieniem, a jakąś taką próbą działania na własny rachunek, więc we wszystkich programach takich tych ruchów politycznych, które dziś, tu i teraz, nie mówimy o XIX, nie mówimy o XX wieku, ale dziś w XXI wieku, ogromna część, znaczy właściwie wszystkie te ruchy polityczne, które zaczęły reprezentować ten współczesny proletariat i ten zatrudniony, i ten będący mikroprzedsiębiorcami, no to właśnie te ruchy populistyczne gdzieś tam na Zachodzie i również w Polsce też, no, wkomponowują takie elementy do swojego programu i muszą to brać pod uwagę. Więc mnie zupełnie ta sztama Nawrockiego z choćby no, częścią postulatów Mentzena nie dziwi, no bo to jest jakby klucz do zwycięstwa nie tylko politycznego, no ale też na poziomie takiej programu gospodarczego również. No to jakby co z tego wyjdzie i czyje tu będzie na wierzchu, jakby czy tu bardziej będzie Karol Nawrocki prezydentem pisowskim w rozumieniu lat 15-23 z tym mocnym postawieniem na równość.
No właśnie, bo Adrian Zandberg, kiedy patrzy na deklarację, mówi, to już nie ma PiSu prospołecznego, to już nie ma PiSu Lecha Kaczyńskiego, nie ma PiSu Grażyny Gęsickiej, nie ma już PiSu nawet Beaty Szydło. Jest już PiS, który znacznie bardziej przypomina Konfederację, jest już PiS, który idzie w kierunku właśnie tej partii, w kierunku Sławomira Mentzena w swoim programie gospodarczym.
Ja tego tak nie widzę. To znaczy ja widzę partię, która rozumie, że w demokracji trzeba mieć większość i żeby mieć większość, trzeba otwierać się na...
Trzeba się otwierać na i tutaj nam się troszeczkę zmiksowało połączenie. To pan redaktor dopowie, na czym trzeba się skupić, jak tą większość zdobyć.
Nie widzę zupełnie odejścia PiSu nawet po tych przegranych wyborach 23 roku od tego programu gospodarczego, który dał im zwycięstwo. Na szczęście nie widzę, bo to nie jest tak, że PiS po roku 23 nagle powiedział 500 plus było błędem, 13, 14 emerytura były błędem, teraz tylko deregulacja i tylko państwo minimum. Takiego PiSu nie ma, takiego PiSu nie widzę. Już bardziej widzę to, że Konfederacja zaczyna rozumieć, że na takim, że ten taki libertariański program polegający właśnie na choćby odrzuceniu państwa jest bez sensu, to znaczy, że to też nie jest, że to jest co najwyżej droga no, do takich mocnych pewnie 10%, ale nie więcej. Więc raczej jeśli już miałbym powiedzieć, kto tu kogo ciągnie w jaką stronę, to że bardziej Konfederacja, zwłaszcza ta jej część skupiona wokół Krzysztofa Bosaka, która z tego co widzimy tak naprawdę trzyma ręce na konsolecie politycznej i partyjnej, ciągnie w kierunku PiSu, takiego równościowego PiSu niż odwrotnie. Nawrocki był wybrany, od początku było to jasne, że został wybrany tak, żeby być strawny dla wyborcy konfederackiego, wyborcy prawicowego, pod różnymi względami i głównie patriotyczno-godnościowym, na patriotyczno-godnościowym planie i po prostu ten plan realizuje. Ja tak czytałem to jego dosyć łatwe, w zasadzie instynktowne pójście do Mentzena i podpisanie w zasadzie w ciemno tych tych 8 punktów, z których to 8 punktów, no powiedzmy sobie szczerze, no większa część, może 6 nawet, to są punkty, które zupełnie spokojnie mogłyby być punktami Nawrockiego, zanim stały się punktami Mentzena.
Tak, ale jest punkt pierwszy, to jeszcze skoro na chwilę o programie, który nie był specjalnie obecny w tej kampanii, zupełnie inne rzeczy nam grały, a to godnościowe języki, pochodzenie, prestiż na salonach, a to właśnie czarna kampania, szczególnie wymierzona w Karola Nawrockiego. Na programy były gdzieś tam głęboko ukryte w tle. To teraz jeszcze sekunda o tych programach. Punkt pierwszy deklaracji toruńskiej Sławomira Mentzena. Jako prezydent zawetuje każdą ustawę podnoszącą jakikolwiek podatek, składkę, opłatę, szeroko pojętą strefę fiskalną. No i podpisał to Karol Nawrocki. Pytanie, czy to jest właśnie, no bo Prawo i Sprawiedliwość z jednej strony większości Polaków obniżało podatki, ale podwyższało na przykład bankom, na przykład sklepom wielkopowierzchniowym, na przykład osobom, które zarabiają ponad 1 000 000 złotych rocznie w ramach daniny solidarnościowej. To był program PiS-u, a teraz wychodzi kandydat przez tą partię popierany i mówi, ja nikomu nie podwyższę podatków, ba, nawet globalnym gigantom cyfrowym nie będę próbował nałożyć podatków.
No,
To jeszcze jest polityka społeczna?
bardzo bym się zdziwił, gdyby ten punkt rzeczywiście był tak literalnie odczytany, jak pan to przed chwilą zrobił, i bardzo bym się zdziwił również, gdyby intencją Sławomira Mentzena i w ogóle duchem, który Konfederaci, czy ta Mentzenowa część Konfederatów chciałaby w swoim programie mieć, było to, żeby na przykład nie podwyższać podatków zagranicznym korporacjom. Bardzo bym się zdziwił, gdyby była taka jakaś międzynarodowa, korpo międzynarodówka wewnątrz Konfederacji. Wydaje mi się, że to nie o tego typu podatki chodzi i jeśli w przyszłości taki podatek gdzieś miałby być podwyższony, czy to w formie jakiegoś nowego podatku bankowego, sklepów wielkopowierzchniowych, znaczy czy cokolwiek, co w tę stronę wyjdzie, to myślę, że nikt w PiSie ani w Konfederacji jakoś szczególnie tutaj za międzynarodowe korporacje umierał nie będzie. No, głównie w tej deklaracji, jak rozumiem, chodziło o wysłanie takiego sygnału do polskich przedsiębiorców, że oni mogą czuć się bezpieczni. No jest to jakaś lekcja, którą PiS wyciągnął z ostrej bardzo reakcji, jaka spotkała ich po próbie wprowadzenia Polskiego Ładu jeszcze w czasach drugiego rządu Mateusza Morawieckiego, kiedy to nawet wewnątrz partii taki bunt się zrodził przeciwko tym rozwiązaniom i nawet sam Jarosław Kaczyński musiał wtedy z tego swojego planu uczynienia polskich podatków bardziej progresywnymi ustąpić.
To już na koniec to pochodzenie. To od dawna nie mieliśmy kandydata na prezydenta, który byłby w drugiej turze. Być może nawet od Lecha Wałęsy, jakby tak dobrze się przyjrzeć, który miał pochodzenie robotnicze i nie szedł do tego urzędu z salonów. Na ile to świadczy też o zmianie i politycznej, i społecznej na polskiej scenie politycznej właśnie.
No właśnie, jak sobie tak porównuję reakcję, jaka była na Lecha Wałęsę wtedy w 90 roku, dzisiaj to jest dla młodszych słuchaczy pewnie już nieczytelne, bo Lech Wałęsa dziś jest jednoznacznie kojarzony z obozem liberalnym, z salonem liberalnym. Jest taką maskotką tego salonu, pokazywanym właśnie najczęściej w tej koszulce z konstytucją jako nasz prezydent, który obalił komunizm. No ale przypomnijmy sobie, że na początku lat 90., kiedy Lech Wałęsa w sposób realny zagroził politycznej takiej dominacji obozu Kuronia, Michnika i Mazowieckiego, to był zwalczany bardzo ostro i nazywany przez Adama Michnika małpą z brzytwą, to znaczy kimś takim, który właśnie tutaj wprowadzi dyktaturę ciemniaków i pokaże, jak to jest, kiedy lud wchodzi na salony. Więc ta reakcja na to, że ktoś nie nasz chce tutaj wziąć władzę i ta władza może wpaść w nie te ręce, które chciałaby Unia Wolności, Unia Demokratyczna jeszcze wtedy, no to myślenie się jakoś tam zasadniczo nie zmieniło, no bo reakcja na Nawrockiego jest dokładnie taka sama. Są wytaczane właśnie najcięższe działa w postaci no w zasadzie <laughs> niesprawdzonych hipotez i oskarżeń. Każdy, kto czytał ten tekst Onetu dotyczący stręczycielstwa, no to widzi, jak słabe dziennikarstwo śledcze to jest, to znaczy nie ma tam żadnego uprawdopodobnienia tego, że tutaj coś się zgadza w tych zarzutach. Taki tekst można napisać w każdym momencie o każdym. No jednak łatwość, z jaką użyto tych argumentów, że stręczyciel, że przemocowiec, była łatwiejsza do użycia wobec Nawrockiego, niż byłaby do użycia wobec kogoś z backgroundem, z pochodzeniem Trzaskowskiego. No łatwiej w ten sposób o te rzeczy oskarżyć kogoś, kto właśnie w młodości trenował boks, chodził na mecze, uczestniczył w ustawkach bo jest z ludu. No, łatwiej jest kogoś z takim pochodzeniem oskarżyć o najgorsze rzeczy świata, właśnie z powodu tych głęboko gdzieś tam zakodowanych przez cały okres polskiej transformacji antyludowych stereotypów.
O czym mówił dla nas pan redaktor Rafał Woś, tygodnik Solidarność, portal Tysol, no ale też publicysta czasami portalu Interia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.